Siemanko, siemanko, przegląd shortsów 9, polubione filmy tutaj. Dobra. Dziewiąta część, to lecimy. <clears throat> A, to dobre jest. Patrz, patrz, patrz.
Is the cactus your best friend?
<laughs> Kaktusy były sławne. Sławne były jakiś czas temu. <laughs> Patrz, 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 patrz.
Mama, come here.
Przestraszył się.
What'd you bring me?
Usiądzie na to.
Oh my God.
<laughs> Tu na głowę mu spadnie. Co jest? A, już koniec. To jest dobre. Ten jest beatboxerem, ten co tam reaguje. Bo tam zobaczyłem jego kanał. Tam prawie 4 miliony subskrybentów ma gość. I ten beatbox robi, znaczy robi, ogląda, słucha, robi. Dobre. Teraz. Jak on to? Przecież tam w ustach chyba musi mieć. Dobre, dobre. Dobra, lecimy dalej. Ranking Perfect Timing. A.
If anybody believes that these two should not be wed, speak now or forever hold your peace.
Dołączył się ten. Jest statek. To jest dobre. Perfect timing, nie? I samolot leci prawdziwy. A, ryba wyskoczyła, nie? Akurat jak ona wychodziła, nie? Chciała się przywitać może. <laughs> Dobra, co mam dalej? A.
Oh, thank you so much.
Sorry. I love your outfit.
I'm gonna have to call 911 because it's illegal to look this good. You look so beautiful.
I love that shirt on you. It looks really good.
Oh, damn. Nobody's ever said that. Well, thank you.
A. Randomowe obiekty randomowe obiekty przynoszą. Znaczy, jak to się mówi? Randomowe rzeczy, nie? Codziennie. Lampka. Ten parówy wyciąga. I wodę mają w ustach, nie? Co ten przyniesie? Lalkę jakąś. Do czesania włosów. Teraz ten. Ten to samo przyniesie. Też żelazka. Teraz ten. Co to jest? Jakiś figurka. <laughs> Ten się opluł. Teraz ten. Co to jest? Parówy jakieś coś? Teraz synchronizacja.
Wow, look at the mustache on that guy. Holy shit.
Tak samo mówią, nie? Albo robią coś.
Es ist schlimm, wie eure Nachmittag gegenseitig.
Yeah. Johnny's Angel. Slim Shady!
Yeah. Oh my god. Oh my god.
Dobre to było. A, bro, myślisz, że się zrespawnuje. Z taką jazdą, nie? To, a ta, Arabia, nie? W Arabii tak jeżdżą. Mają szerokie ulice, hajs.
First day in Thailand.
O, pierwszy dzień w Tajlandii.
In Thailand, crap.
6 months in Thailand ค่ะ
One day in India. One week in India. One month in India.
One whole bloody year in India tonight. I'm having bench fun.
India.
Me one day in Thailand. Me one week in Thailand. Me one month in Thailand.
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
One week in South Korea. 6 months in the South Korea. One year in the South Korea. 안녕하세요. Do you live alone?
W Korei tak wyglądają. To jest dobre.
Mongolia.
Mongolia.
One month in Mongolia.
Tu się znaleźli na tym. A, to jest dobry beat.
This one is just hitting.
Dobry beat. Dobra, co mam dalej? Fajnie jest go-kart. A, go-karty. A, to widziałem już kiedyś. Dodał gazu i tu ją przejedzie. Help me. Dobra, go-karty może nic takiego. A, instrument. Swój instrument zrobił. To już też, to jest znany filmik. 1,2 miliona łapek w górę. Dobre. Dobra, kończymy. Koniec. Dzięki.